Moi drodzy, i przyszedł czas podsumowania dzisiejszego naszego poczynku na świeżym powietrzu, naszej wycieczki do Trzebieży na zawody Ochotniczych Straży Pożarnych z landu przygranicznego niemieckiego, dwóch czy trzech miast, no i z okolicy Trzebieży, to znaczy z takich wiosek jak Tatynia, Brzuski, Nowe Warpno. Głównym naszym dzisiaj bohaterem był nasz, mój przyjaciel Bogdan. Bogdan Siewiera. Nie tam jakiś Bogdan S czy Bogumił S, ale Bogdan Siewiera, bardzo uczciwy facet. No ale znowu jak uczciwy, to nic nie zakłada. Żadnych banków w cudzysłowie. Chcę być oryginalny, żadnych linii lotniczych, bo jest uczciwy. I nikomu w takich rzeczach nie pomaga, bo jest uczciwy. A tak na poważnie, to jeszcze raz przypominam, wysprzedaż w sklepach rowerów, ubrań rowerowych. Można tanio kupić, dobrze kupić i później mieć wielką pociechę, bo jeździć można i wypoczywać, nie trzeba siedzieć w domu. Zapraszamy. Aha, jeszcze jedna sprawa. Byliśmy na krótkim rekonesansie w, las, w lesie. No w lasach, bo to pod, w różnych lasach przy różnych wioskach grzybków nie ma. Do zobaczenia wkrótce.